To piekielne zło, ten świat jest taki jak ty i ja. W wirze dramatów, w blasku neonów, w cieniu ulic szukamy prawdy, gdy kłamstwa królestwa. Każdy dzień to walka, każdy krok to ból. W lustrze widzę siebie, ale nie poznaję już. Miasto szepce tajemnice w nocy, gdzie marzenia gasną, a nadzieja w nocy. Słyszę krzyki, widzę smutek w oczach. W chaosie życia nikt nie zna prostych dróg. To piekielne zło, ten świat jest taki jak ty i ja. W wirze dramatów, w blasku neonów, w cieniu ulic szukamy prawdy, gdy kłamstwa królestwa. Z każdym krokiem czuję ciężar swoich błędów. Przegrane bitwy, nie ma żadnych względów. Patrzę na ludzi, każdy ma swoje rany. Wojna o prawdę w sercach niezłomnych brany. Nie poddam się, mimo że świat szaleje. W moich wersach siła, która wciąż się nie zmienia. To piekielne zło, ten świat jest taki jak ty i ja. W wirze dramatów, w blasku neonów, w cieniu ulic szukamy prawdy, gdy kłamstwa królestwa. Z każdym krokiem czuję ciężar swoich błędów. Przegrane bitwy, nie ma żadnych względów. Patrzę na ludzi, każdy ma swoje rany. Wojna o prawdę w sercach niezłomnych brany. Nie poddam się, mimo że świat szaleje. W moich wersach siła, która wciąż się nie zmienia. To piekielne zło, ten świat jest taki jak ty i ja. W wirze dramatów, w blasku neonów, w cieniu ulic szukamy prawdy, gdy kłamstwa królestwa. Królestwa. Królestwa.
Sky!
Z każdym krokiem czuję ciężar swoich błędów. Przegrane bitwy, nie ma żadnych względów. Patrzę na ludzi, każdy ma swoje rany. Wojna o prawdę w sercach niezłomnych brany. Nie poddam się, mimo że świat szaleje. W moich wersach siła, która wciąż się nie zmienia. To piekielne zło, ten świat jest taki jak ty i ja. W wirze dramatów, w blasku neonów, w cieniu ulic szukamy prawdy, gdy kłamstwa królestwa.